Witamy Państwa! Zapraszamy do obejrzenia meczu niezwykłego. Spotykają się dwa zespoły z przeciwległych krańców rankingu FIFA. Największe gwiazdy światowego futbolu zmierzą się z piłkarzami, o których wiele osób zapewne nigdy nie słyszało.
Takie spotkania bywają albo bardzo jednostronne, albo przeciwnie, fascynujące i zaskakujące.
Jest szansa! Aj, nie ma bramki, ale to była kwestia centymetrów. Axel Witsel, Eden Hazard. Carrasco ma tutaj trochę miejsca z boku boiska. Wrzuca w pole karne Carrasco. I piłka wybita do przodu. Ale strzał! Rzut rożny dla Belgów. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Uderzenie! Fantastycznie to broni. I będzie rzut rożny dla Belgii. Kevin De Bruyne. Lukaku! Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Dries Mertens. Niestety stracił piłkę. Kipciu. Atak pozycyjny długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Może dośrodkować. Schodzi w pole karne. Strzela! I broni Courtois. Yannick Carrasco. Eden Hazard. Lukaku. Mertens. Odegrał ponownie piłkę. Eden Hazard. Marin. Kipciu. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Lukaku. Carrasco. Ależ podanie, jest okazja. Nie będzie bramki. Skuteczna interwencja obrony. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki.
Lukaku. Thomas Meunier. Ma dobrą okazję do strzału. Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
No, może być groźnie. Ma teraz szansę? Dobrze udało się przeciąć to podanie. Uderzenie w stronę bramki. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze. Alderweireld, De Bruyne, Witsel, Carrasco,
Wydawało się, że piłka wyląduje w siatce, ale tylko obił aluminium. Gdyby to wpadło, objęliby prowadzenie.
Yannick Carrasco, Dries Mertens. Mertens! Mertens trafia! No, fatalny błąd obrona, a strzelec wyszedł na pozycję, z której musiałby się bardzo postarać, żeby nie trafić.
Dodatkowo dobrze wyczuł ruch bramkarza i nie dał mu szansy na reakcję.
Wznawiamy grę po tym, jak Belgowie prowadzą. Cipciu, Marin. Zdążył w ostatniej chwili. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Lukaku. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Zdecydował się na strzał. Ach, jak niewiele brakowało, żeby teraz padł gol wyrównujący.
To nie była jakaś stuprocentowa okazja, ale strzał okazał się bardzo solidny, minimalnie niecelny.
Ładnie po skrzydle. Romelu Lukaku. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Mają teraz trochę miejsca.
De Bruyne. Eden Hazard. Lukaku. Thomas Meunier. Romelu Lukaku. I De Bruyne. Yannick Carrasco. Powinien dogrywać. I obrońca przerywa tę akcję. Dobrze, do przodu. W ostatniej chwili przejęli. Mają teraz dogodną sytuację odrzutu z autu pod polem karnym rywala. Kevin De Bruyne. Axel Witsel. Niesamowicie groźnie! Świetnie, brawa dla bramkarza. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Kevin De Bruyne. Lukaku! No, nie ma bramki. Mało brakowało.
Ładnie uderzył technicznie, z tej odległości nie powinien się pomylić, ale jednak minimalnie niecelnie.
Witsel. Kevin De Bruyne. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Blisko już do bramki. Romelu Lukaku! Można powiedzieć, że to ciekawy, towarzyski mecz. Jedno. Witamy ponownie z Olympia Stadion, gdzie sędzia już za chwilę rozpocznie drugą połowę meczu. Hazard. No, czas na dośrodkowanie. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Ryzykownie, ale udanie. Witsel. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Eden Hazard. Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola. De Bruyne! I będziemy mieli kolejny rzut rożny, który to już z rzędu. Kevin De Bruyne z narożnika w pole karne. Fantastyczna interwencja po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Romelu Lukaku. Carrasco musi to trafić. Zdjęli mu tę piłkę z nogi, ale dalej jest groźnie pod bramką. Marin.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Mertens. De Bruyne. Może zdecydować się na strzał. Doskonale przerwał tę akcję już po strachu. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Z respektem podchodzą do rywali, wyczekują cierpliwie ich ataku. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Znowu celne podanie tego zawodnika. Hazard. Eden Hazard! Mertens! Marin. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Axel Witsel. Wysoki pressing się sprawdził. Zdołali przejąć piłkę w środkowej części boiska. Atak pozycyjny. Długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Jak tylko sędzia przerwie grę, czeka nas zmiana. Lukaku. Marin. Udana górna piłka, obrona przelobowana, mogą nie zdążyć z reakcją. Strzela! Świetnie blokuje ten groźny strzał. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Udało się doprowadzić do wyrównania. Nie oddają łatwo pola rywalowi.
Tak, chwila nieuwagi obrony i mamy remis.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Batshuayi. Romelu Lukaku. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Dobra gra w obronie, ale to nie koniec zagrożenia. I Lukaku na spalonym. Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana. Leandro Trossard, Lukaku, Michy Batshuayi, Yannick Carrasco. Rzuca w pole karne Carrasco. Niewiele brakowało.
Oj tak, czysto uderzył z powietrza, to by była piękna bramka.
Romelu Lukaku, Yannick Carrasco, Hazard. Lukaku przed szansą. Gol, bramka! Zdecydowanie zasłużone prowadzenie w tym spotkaniu. Zespół przeważał w niemal wszystkich elementach.
Brakowało tylko przewagi bramkowej, ale doczekali się. Myślę, że bramkarz pluje sobie w brodę, że nie obronił tej piłki. Przecież prawie już ją miał.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Piłka znów w grze. Przypomnę, Belgowie prowadzą. Marin. Do końca regulaminowego czasu jeszcze dziesięć minut. Batshuayi. Kevin De Bruyne. De Bruyne dośrodkowuje. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze.
Gospodarze wciąż tracą jedną bramkę. Może teraz, ależ atmosfera wzmaga się do pinkfanów.
Marin. No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Powstrzymali rywali i daleko wybijają. Yannick Carrasco. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Marin. Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona. Batshuayi. Belgia konstruuje atak. Lukaku. Jest zawodnik na czystej pozycji. Będzie zmiana zawodnika. Leandro Trossard. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Dzisiejszy mecz towarzyski zakończył się wygraną i piłka wybita do przodu.